Cześć kochani, Rolly, portal Sega-Sky wita Was
This game is brought to you by Sega.
w nowej grze Brought to You by Sega na konsolę Sega Dreamcast, a jest to port z automatu Atomiswave.
Sega Clay Challenge.
Sega Clay Challenge to gra, w której będziemy sobie strzelać w gliniane rzutki, jak typowy jakiś myśliwy, taki można powiedzieć bardziej strzelec sportowy. Demo pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, popatrzcie, ja jeszcze powiem za chwilkę troszkę więcej o samym tytule.
Shooter 1, station number 2, start. Awesome! Great! Okay! Awesome!
W grze nie ma żadnej agresji, jest to typowo, można powiedzieć, rozrywkowy tytuł też dla fanów strzelectwa sportowego.
Okay! Shooter 1, station number 3, start.
Jeżeli chodzi o kontrolę, niestety tutaj możemy tylko działać na porcie numer 3 i po podpiętym pistolecie, czyli lightgunie do Dreamcasta.
Great! Awesome!
Aktualnie gra nie wspiera kontrolera standardowego. Megavolt o tym informuje, bo oczywiście Megavolt 85 jest autorem portu z Atomiswave. A szkoda, a szkoda, ale mi się wydaje, że jednak tutaj na pistolecie to jednak jest zdecydowanie większa przyjemność i frajda z samej zabawy i ze strzelania.
Okay!
W grze jakoś bardzo się dużo nie dzieje, tutaj przede wszystkim liczy się nasza zręczność i celność.
Station number 4, start.
Mamy tutaj proste po prostu etapy z prostą dość grafiką, plus rozbudowane efekty przy strzałach i powtórki przy bardzo skutecznej celności.
Awesome! Great! Okay!
Oczywiście wszystko jest odpowiednio punktowane w zależności od naszej reakcji, szybkości strzału i celności.
Great! Okay! Great! Okay!
Trzeba też, jak widzicie u góry, uwzględnić...
Bonus shoot.
O, to mały bonus, to nie przerywam.
Target shooting. Shooter 1, start.
Do tarczy. Taki to był właśnie bonus. Ale chciałem też jeszcze powiedzieć a propos tego górnego, jakby to powiedzieć, strzałki, która decyduje, jeżeli chodzi o czas. Nie, jaki czas, co ja gadam? O prędkość wiatru, który też trzeba brać pod uwagę przy celowaniu. No ale ja biadolę farmazony.
No pograłoby się, no pograło się. Tutaj cały czas kombinuję, gdzie kupić, gdzie znaleźć jakiś, nie wiem, zamiennik, bo to też jest problem z samym ekranem telewizora, bo jak wiecie, te prawdziwe, oryginalne kontrole do Dreamcasta nie wspierają ekranów LCD, plazm, telewizorów LED i tak dalej.
This game is brought to you by Sega. Sega Clay Challenge.
Musimy grać na telewizorach z CRT, żeby ten pistolet zadziałał. Także pamiętajcie o tym, jeżeli macie w planach jego kupno.
Shooter 1, station number 2, start. Awesome! Awesome!
Widzimy, wiatr jest lekki, z kierunkiem na prawo i 6 mil na godzinę.
Great, great. Shooter 1, station number 3, start. Awesome! Great! Station number 4, start. Awesome! Awesome!
No i też takie powtórki, które dodatkowo urozmaicają właśnie strzelanie.
Awesome! Awesome!
Sam dźwięk strzałów i jakby to powiedzieć, tych dźwięków, które są w samym otoczeniu, bardzo fajnie się komponuje z całą grą.
Bonus shoot.
O, zobaczmy bonus, co tym razem będzie.
Trick shooting. Shooter 1, start.
Aha, czyli takie wyrzucanie. No szkoda, że tła nie są ruchome, to po prostu statyczne obrazy animowane. Nie animowane, przepraszam, w żaden sposób. No szkoda, szkoda. No gra ewidentnie była postawiona tutaj na zręczność i umiejętności same strzeleckie gracza. Pokaz tej gry nie będzie jakoś tutaj długi, bo no sami wiecie, no nie za bardzo mogę wam tutaj jakoś pokazać. Gra wspiera też tryb dla dwóch graczy.
This game is brought to you by Sega. Sega Clay Challenge.
Zobaczmy może jeszcze z jedną serię demonstracyjną. Jak widzimy, ta gra jest też zakwalifikowana, że jest przydatna nie tylko dorosłym, ale również tutaj dzieci mogą w nią grać i czegoś ciekawego się nauczyć.
Shooter 1, station number 2, start. Great. Okay.
Tu już troszkę widzę inny system rzutek, tych glinianych.
Okay.
Odbijają się o różne też elementy otoczenia.
Awesome. Okay.
Shooter 1, station number 3, start. Great. Awesome, awesome.
No naprawdę miło by się w to postrzelało, powiem wam szczerze.
Awesome. Okay.
Tego gry typu arcade'owe przede wszystkim służą treningowi, zwinności, celności, no i zabawie, która ma dostarczyć nam maksimum frajdy przez jak najkrótszy czas.
Station number 4, start. Great. Okay.
No i oczywiście, żebyśmy często do niej wracali i podbijali wyniki punktowe, bo punktacja w grach arcade jest bardzo ważna i dzięki temu możemy też rywalizować w taki troszkę pseudo sposób z innymi graczami.
Great.
No zobaczmy jeszcze ten ostatni bonus i będziemy sobie za chwilkę kończyć.
Bonus shoot. Barrel shoot. Shooter 1, start.
Zobaczmy. Posuwają się beczki.
Wow. Oops. All right.
No, i tak to wygląda, jeżeli chodzi o właśnie całą tutaj zabawę w Sega Clay Challenge. Warto pobrać, no wiem, że gra niestety nie będzie dla wszystkich, dlatego że nie każdy z nas ma pistolet lightguna w domu, ale może coś tam się uda, będę kombinował z tym zamiennikiem, więc mam nadzieję, że coś z tego będzie. Ja bardzo Wam dziękuję za tą krótką pokazówkę, że spędziliśmy po raz kolejny czas razem. Zapraszam do oczywiście wchodzenia na nasze forum portalu Sega Sky, odwiedzania samego portalu, subskrypcji oczywiście kanału na Twitterze, kanału na YouTubie, no i tam dawajcie łapki, dawajcie komentarze, czy w ogóle ta gra w jakiś sposób do Was trafiła, a może i zachęciła Was do kupna samego pistoletu.
This game is brought to you by Sega. Sega Clay Challenge.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się serdecznie, ja Was pozdrawiam. Cześć, Rolly.